A to jest ulubiona roślina mojego Krzysia. Co roku pyta, jak się nazywa? Kozibród łąkowy, Krzysiu. Na dobrą sprawę to jest chwaścior, tylko jak zakwita na żółto, kwiatek jest bardzo taki no niepozorny i bardzo krótko. Później zamienia się w tą kulę i ta kula jest dużo efektowniejsza niż sam kwiat, czyli owoc przerasta mamę.
A mnie się zaś podoba to połączenie żółci z bielą. A to jest dzwonek od Marty, mamy Marka. Marianna hołubi dzwonki od Marty.
Ale przyjdź tu, przyjdź tu, Krzysiu, przyjdź tu.
Idę, idę.
Zrób przepiękny, krótki filmik i ja wyślę go Marcie z pokazaniem i z podziękowaniem. Marta, to jest cały łanik od ciebie dzwonków. Twoje dzwonki ze Stanisława Augusta. Bardzo im tu dobrze, jak widzisz. Są przepiękne. Wszyscy pytają, dlaczego mają główki do dołu. A ja mówię, czy zawsze główka musi być do góry? Piękności cuda. Moje piękne cuda. Dziękuję, Marta. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. No popatrz, jakie są piękne. Widzisz, a w środku mają kropeczki. Dlatego się nazywa dzwonek kropkowany. Capation? Widzisz, każdy ma takie kropeczki w środku. Cuda.
Zacznę stąd, ale to są liście hosty czy funki o dziwo białej, a dalej jest łan tojeści kropkowanej. Wicher wieje, kwiaty się układają pod kątem wiatru. Jest cudownie.
Przejadę wszystko. Różne rodzaje dzwonków tu widzę.
Dzwonią wszystkie do Marty.
Dzwonią wszystkie, o właśnie znowu są.
I tutaj dalszy ciąg jeszcze Marty. O, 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 o.
No to nie machaj tak. I przechodzę
Na ślimaka. Proszę zobaczyć, jak to pięknie dynda.
na, śli, na ślimaka.
Na Angelice się bujak ślimak.
Proszę, proszę bardzo.
Mam ich mnóstwo niestety.
No i znalazłem się w bliskości drugiego stanowiska groszku bylinowego, z którego Marianna jest bardzo, bardzo dumna. To jest właśnie ten groszek.
Pełnia szczęścia byłaby, gdybym ja jeszcze miała go w kolorze białym. A mam tylko róż i cyklamen. A wiem, że biały bywa.
No i dobrze byłoby, żeby, żebyś głośniej mówiła.
Ale niestety. Pszczółka. Mhm. Zobacz, jak tam pszczółka usiłuje wejść w kielich, widzisz?
Ale
Ale jest w groszku za małe są te kielichy dla pszczółki.
już uciekła. No i tak to wygląda Królestwo Marianny.